Witajcie. Na wstępie jesteś nowy, nowa, zapraszam Ciebie do subskrybowania mojego kanału po więcej oraz udostępniania filmów i nabijania wyświetleń. Dziękuję na wszystko. A teraz zapraszam. <laughs> Jeśli walczysz o coś, to pamiętaj, że masz komu ufać. Masz do kogo się odezwać. Więc jeżeli masz problemy, szczera rozmowa zawsze zadziała. Bo przyjaciele są od tego, by pomagać zawsze i wszędzie. Tylko prawdziwi przyjaciele nie opuszczą w potrzebie, bo tylko wierni przyjaciele nigdy nie obgadują za plecami, nigdy przenigdy nie zostawią, bo są lojalni wobec innych. Jesteśmy żołnierzami własnego losu, to my decydujemy, co robimy i jaka będzie nasza przyszłość. Jednak także my sami decydujemy o tym, jaką przyszłość będzie mieć nowe pokolenie. Bo naszym zadaniem jest wychować, strzec i bronić. Naszym zadaniem w przyszłości będzie pokazanie wszystkiego nowemu pokoleniu, bo ono będzie szło prawdopodobnie naszymi szlakami, bo my na początku przetarliśmy im szlaki życia i młodości. Wolność to my i nasze czyny. Porażkę traktuj nie jak porażkę, a jako wypadek przy pracy. Każdym zwycięstwem się nie napalaj, bo to dopiero mały krok w stronę wielkiego zwycięstwa. Hm. Do zobaczenia jutro.